Dzień dobry, witam Państwa. Przedmiotem aukcji jest fortepian gabinetowy marki Challen, wyprodukowany w Londynie w 1935 roku w okleinie z drzewa, którą możemy teraz zobaczyć. Stan okleiny oceniam jako bardzo dobry. Kilka bardzo małych niedoskonałości jest widocznych, no jednak fortepian ma też swoje lata, ale stan ogólny jest naprawdę dobry. Możemy teraz Państwo zobaczyć z każdej strony. Ta część klapy była wystawiona na promienie słoneczne, więc jest delikatnie jaśniejsza od tej części, ale myślę, że jest to raczej efekt, który dodaje uroku. Zobaczmy teraz środek fortepianu. Zacznijmy może od aspektów technicznych. Odłóżmy to. Więc zarówno najważniejsze w fortepianie, czyli i strojnica, i kołki są w bardzo dobrym stanie. Pianino trzyma strój. Jeżeli chodzi o mechanizmy młotkowe, może zobaczymy je teraz trochę bliżej. Są w stanie dobrym. Nie jest to stan idealny, ale jak widać są dobre. Jest to stan dobry. Cały mechanizm, co zresztą zaprezentuję bardzo szybko, działa, nie ma żadnych zacinających się klawiszy. Dobrze. Podnieśmy może troszkę do góry. Jeżeli chodzi o mostki, stan oceniam jako dobry bądź bardzo dobry. Możemy zobaczyć zarówno jak i basowy, jak i wiolinowy. Nie posiadają pęknięć. Rama fortepianu również jest, nie ma żadnych pęknięć na sobie. Troszkę wyżej. Jeżeli chodzi o płytę rezonansową, posiada ona dwa bądź trzy pęknięcia, które zaraz zobaczymy, co jest naturalnym procesem starzenia się drzewa. Nie wpływa to w żaden sposób na jakość dźwięku. Możemy zobaczyć tutaj pęknięcie, które jest widoczne, również tutaj. Może pokażę palcem, to jest tutaj i jedno może z tamtej strony.
A teraz zapraszam na prezentację muzyczną tego fortepianu. Dziękuję bardzo.